Renata Kim, Newsweek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor. My, no, chciałem powiedzieć, że nie o polityce, ale skoro będziemy mówić o Collegium Humanum, to po części o polityce też będziemy mówić. No.
Tak, tak.
Collegium Humanum, czyli temat, który wy w Newsweeku, no dokładnie ty, też Kuba Korus, jako pierwsi podjęliście, który potem rozlał się na wszystkie media i konsekwencje tego są dość duże. Zanim przypomnimy sobie o tej sprawie, to tylko powiedzmy, ja o tym mówiłem naszym widzom, że możecie teraz zadawać pytania podczas tego programu w komentarzach. Postaramy się sprawnym okiem wydawcy wyłapać niektóre z tych pytań i zadać pani redaktor, ale jeżeli ktoś by nie zdążył teraz, albo wolałby sobie posłuchać tej rozmowy, do czego też zachęcam, a pytanie zadać później, to będzie taka szansa dziś o godzinie 11.
Tak, mamy na stronie Newsweeka i Onetu live z czytelnikami. Będziemy rozmawiać o tym, co się stało w Collegium Humanum. Dominika Długosz, profesor Rafał Mrówka z SGH, który zajmuje się programami MBA, i specjalny gość w ostatniej części programu, minister nauki Dariusz Wieczorek, który, mam nadzieję, odpowie na różne pytania związane z przyszłością Collegium Humanum, bo
I też studentów. Nie wiem, czy już miałaś czas, żeby zajrzeć dzisiaj na stronę główną Onetu.
no więc właśnie.
Ja polecam, czytałem o tym przy przeglądzie prasy. No, jest też wielkie zaniepokojenie ze strony tych, którzy te uczelnie no, w sposób uczciwy ukończyli, dostali dyplom, no i teraz co? Wszystkie dyplomy będą unieważnione, to trochę nieuczciwe wobec tych ludzi akurat.
No ale ja myślę, że nie ma takiego zagrożenia, że wszystkie dyplomy będą unieważnione. Wszystko da się łatwo sprawdzić. Jeżeli student ma kartę przebiegu studiów, jeżeli zdawał egzaminy, jeżeli ma wpisane oceny, to nie ma żadnej podstawy do tego, żeby mu zanegować to wykształcenie, które zdobył w Collegium Humanum. Problem jest jedynie z tymi osobami, które no, szły tam na skróty albo właśnie mają dyplom MBA zdobyty w 3 miesiące albo krócej, bo przecież i takie były przypadki. Wiadomo, tego dotyczy śledztwo prokuratorskie, dyplomów po prostu kupionych, zamówionych i kupionych.
I robili to no, nie tak rzadko też ludzie, którzy później zasiadali w spółkach Skarbu Państwa, nadzorując je, zarządzając tymi spółkami.
Tak. No i ta sprawa już jest wyjaśniona, już jest decyzja tej Rządowej Rady do Spraw Spółek Skarbu Państwa, która powiedziała, że osoby z dyplomami MBA z Collegium Humanum nie będą brane pod uwagę jako kandydaci do rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa.
Czyli to się wyjaśniło.
I to się wyjaśniło już ponad miesiąc temu. I oczywiście znowu to będzie z krzywdą dla tych, którzy jednak zgodnie z prawem w 3 miesiące zrobili MBA w Collegium Humanum. No ale myślę, że to jest taka, no rozmawialiśmy o tym ostatnim razem, kiedy się spotkaliśmy, że to jest jednak lekcja dla wszystkich osób, Którym się wydaje, że na skróty można cokolwiek zrobić, zwłaszcza jak chodzi o edukację. Wiemy, że dyplom MBA to jest 2 lata ciężkiej pracy, ogromne pieniądze, ogromna inwestycja energii, czasu, cierpliwości, przede wszystkim nauki. I że jeśli ktoś uważa, że może zdobyć dyplom MBA w 3 miesiące, no to znaczy, że ma taką tendencję do tego, żeby to zrobić szybciej, taniej, łatwiej i bez nadmiernego wysiłku. A na końcu tej drogi gdzieś są przedsiębiorstwa, które należą do nas wszystkich. Ja to powtarzam jak mantrę, ale no właśnie, tak.
No właśnie, ci ludzie zarządzają tymi naszymi pieniędzmi, naszym majątkiem.
A potem słyszymy takie historie o biomasie kupowanej w Dubaju, która nigdy nie dotarła, przez panią, która decydowała o tym, a nie ma kwalifikacji, żeby takie transakcje przeprowadzać i załatwiać. I do tej pory nie wiemy, czy ona to zrobiła dlatego, że nie miała tej wiedzy, czy to była zaplanowana wyprowadzenie pieniędzy państwowych.
Bo w tej sytuacji to nie wiadomo po prostu, czy to była niewiedza, czy to był jakiś inny ewentualnie czynnik. Renato, dużo na temat Collegium Humanum już powiedziano, jeszcze więcej napisano. Ukłon w twoją stronę. Jak to w ogóle jest możliwe, w takim telegraficznym skrócie, że taka uczelnia w ogóle funkcjonowała przez nie tak krótki czas, że tak znane osoby dawały tej uczelni twarz, że politycy kończyli tę uczelnię. I ona sobie przez te lata funkcjonowała, mając się całkiem nieźle, a patrząc na to, co sobie za pieniądze uczelni kupował pan były już rektor, no to miała się nawet nie całkiem nieźle, miała się bardzo dobrze ta uczelnia finansowo.
No ja myślę, że to był diabelski plan byłego już rektora, który, przypominam, siedzi teraz w areszcie i ma ponad 30 zarzutów prokuratorskich, w tym najpoważniejsze to kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, mobbing i molestowanie seksualne pracowników oraz zastraszanie pracowników, żeby nie mówili, co się dzieje w uczelni. Który wymyślił sobie, że jeśli postawi na gigantyczne działania promocyjne, przypomnę, że wielkie banery Collegium Humanum nadal wiszą w centralnych punktach Warszawy, na przykład przy dworcu centralnym.
Tak.
I właśnie na wciąganie do współpracy różnych organizacji, Straż Pożarna, Policja, organizacje pielęgniarek polskich, oferowanie dyplomów MBA tysiącom samorządowców w Polsce. To wszystko sprawiało, że każdy, kto miał jakiś kontakt z uczelnią o nazwie Collegium Humanum, odnosił z tego tytułu korzyści, czy to dyplom MBA, czy to jakaś współpraca, czy to wykłady i bardzo mu zależało na tym, Żeby żaden cień na działalność tej uczelni się nie kładł, prawda? Jeśli my widzimy czołowych polityków PiS-u, którzy przychodzą na inaugurację roku akademickiego i na tak zwane graduację, czyli zakończenie roku, i siedzą w pierwszym rzędzie i klaszczą, kiedy były rektor w Sobolach opowiada o świetności swojej firmy, no to to stwarza takie wrażenie, że rzeczywiście jest to prężna jednostka, tak, prężna jednostka organizacyjna, która no, kształci szybko i tanio, konkurencyjnie tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy studentów.
To buduje wiarygodność.
A jeśli do tego dodać to, o czym mówi prokurator, to znaczy, że były rektor przekupił Polską Komisję Akredytacyjną, żeby mieć korzystne dla uczelni i dla różnych kierunków na Collegium Humanum werdykty PKA, no to składa się to na obraz naprawdę takiego bardzo sprytnego przestępstwa edukacyjnego. I tu leży problem.
I to wymyślił sobie sam pan rektor, twoim zdaniem?
No właśnie to jest ten moment, w którym ja rozkładam ręce i nie wiem, bo tak jak nie wiemy, skąd wziął pieniądze na to, żeby powstała taka wielka uczelnia i tak szybko się rozwijała i miała te ogromne pieniądze na promocję. Wiemy na pewno, że cieszyła się wsparciem i być może nawet kryciem, mówię to w cudzysłowie, ale jednak to chyba jest właściwe słowo, bardzo wysokich rangą polityków PiSu, którzy się pojawiali na tych uroczystościach, którzy załatwiali dla uczelni listy z gratulacjami od ministra nauki, od prezydenta, od prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który pisał gratulacje do uczelni, która nie istniała jeszcze rok. Znaczy, to pokazuje skalę tej ośmiornicy edukacyjnej, która po prostu kusiła tysiące studentów i robiła ogromne pieniądze przy wsparciu i przykryciu naprawdę wielu wysoko postawionych osób.
No powiedz mi jeszcze, a gdzie w tym wszystkim były służby? No bo co prawda to nie jest coś takiego jak afera wizowa, chociaż tam też mało kto wierzy w to, że młody człowiek, Edgar Kobos, sobie to wszystko sam wymyślił, stworzył i na tym zarabiał ogromne pieniądze. Gdzieś tam te służby no musiały to kontrolować, sprawdzać. No dziś Mariusz Kamiński mówi, że to wyglądało trochę inaczej wszystko i tak dalej, i tak dalej. No ale tu przy okazji takiej uczelni, no i też tego, że te dyplomy MBA są wydawane i później ci ludzie trafiają do tych spółek Skarbu Państwa, no to chyba też powinno budzić jakieś zainteresowanie, już mówiąc bardzo delikatnie, służb.
No, trzeba oddać sprawiedliwość funkcjonariuszom Centralnego Biura Antykorupcyjnego, bo przecież oni weszli do siedziby uczelni już w 2022 roku i już wtedy zainteresowali się tym, co się tam dzieje.
I przez te 2 lata, jakie minęły od czerwca 2022 roku, trwało śledztwo. I dość naturalne jest to, że ono bardzo przyspieszyło w momencie zmiany władzy. No bo już te wszystkie zewnętrzne czynniki, które mogły hamować, ja nie wiem, czy hamowały,
Mhm.
takie intensywne prace nad badaniem tego, co się dzieje, no po prostu zniknęły, no bo nie było już tego politycznego wsparcia, nie było tych wszystkich osób, które mogły jednym telefonem sprawić, że to śledztwo będzie troszkę, troszkę... I to są oczywiście moje dywagacje, nie wiem, czy tak było. Natomiast rzeczywiście od kiedy zmieniła się władza, no okazało się, że to śledztwo trwa i że ono jest naprawdę ogromne. Za każdym razem, kiedy rozmawiam z prokuratorem Piotrem Żakiem z katowickiego oddziału prokuratury krajowej, no to on mi mówi, że dostaje nowe wątki i sprawdza nowe wątki, ale też za każdym razem podkreśla, no bo w pewnym momencie gruchnęła wiadomość, że były rektor zaczął współpracować z prokuraturą i ze śledczymi i sypie, w cudzysłowie.
Tak.
No i tutaj prokurator Piotr Żak prostuje, nie sypie, tylko potwierdza to, co my już wiemy, <laughs> czyli tak, i jak widzę, jak wiele osób jest przesłuchiwanych, jak wiele wątków jest znanych prokuraturze, to ja naprawdę uważam, że oni nie zmarnowali tych 2 lat, tylko po prostu to śledztwo trwało, a teraz wreszcie można o nim mówić i można było postawić zarzuty.
Jest delikatna różnica, tak.
Jeśli to jest prawda, że ktokolwiek próbował chronić byłego rektora, no to to jest kolejna sprawa, żeby badać, jakie wpływy polityczne. Przecież te nazwiska myśmy już podali, prawda?
Tam nawet niektórzy na okładce byli Newsweeka, z tego co pamiętam, z tych polityków.
Tak. A znowu wracamy do tego diabelskiego sprytu byłego rektora.
Przy tym temacie.
On naprawdę pilnował, żeby te wszystkie osoby odnosiły korzyści z tego, że są blisko Collegium Humanum.
Mhm.
Jeśli straż pożarna, policja ma ułatwiony tryb studiowania w Collegium Humanum, no to nic dziwnego, że potem czuję się w jakimś sensie zobowiązana, żeby może, nie wiem, chronić, żeby może nie zauważać. To jest, zobacz, jak myślimy o kodeksie dziennikarskim, prawda? Nam nie wolno jeździć na wycieczki organizowane przez koncerny, nie wolno nam przyjmować prezentów.
Tak jest.
Właśnie nawet nie powinniśmy za bardzo się spoufalać z politykami z jednego powodu, żeby nam nie było trudno w momencie próby i w momencie, kiedy dzieje się coś niewłaściwego, żeby nam nie było trudno O tym powiedzieć, żeby nie było tego psychologicznego mechanizmu, który każe nam milczeć albo udawać, że czegoś nie widzimy. No i to jest właśnie ten diabelski geniusz byłego rektora.
Który rozmontował ten system.
On rozmontował ten system, bo po prostu rozdawał na prawo i lewo dyplomy, zachęcał do współpracy, dawał, i to też wiemy, dawał prezenty, niektórym dawał łapówki, tak jak członkom Polskiej Komisji Akredytacyjnej, to jest przedmiotem śledztwa. No i w ten sposób zapewnił sobie na kilka lat wielką bezkarność, a też wielki edukacyjny biznes, bo przecież pamiętajmy, że tam rekrutacja trwała przez cały rok.
Mhm.
Przez cały rok można było w każdej chwili dołączyć do studiów i potem cierpieli na tym studenci, ponieważ okazywało się, że szkoła nie jest przygotowana do tego, żeby obsłużyć w sensie klientów, bo przecież Collegium Humanum podpisywało ze wszystkimi studentami umowę cywilnoprawną o dostarczaniu tak zwanej usługi edukacyjnej i nie wywiązywało się z tej usługi. Na tym polega ten dodatkowy problem, bo my się skupiamy na MBA, ale od wielu miesięcy byłam alarmowana przez studentów Collegium Humanum, że panuje tam gigantyczny chaos, że zajęcia się nie odbywają, że gdyby nie to, że jest instytucja starostów, którzy są pośrednikami między władzami uczelni a studentami, to nie mieliby pojęcia, kiedy się odbywają zajęcia, a większość się odbywa online. Nie mieliby linków do tych zajęć, nie wiedzieliby, kiedy są egzaminy.
Czyli totalny chaos. A powiedz mi, a z drugiej strony nie dostałaś żadnej takiej wiadomości od studenta, który pisałby: panie redaktor, no przez pani artykuły, nie wiem, moja edukacja może być zagrożona, szkodzi pani mojej uczelni, mojej przyszłości i tak dalej?
Oj, dostaję mnóstwo takich wiadomości i one brzmią bardzo dramatycznie, że zniszczyłam życie tysiącom ludzi, że zrobiłam z nich cwaniaków, którzy chcieli przyjść na łatwiznę i dostać tanio dyplom. Ja mam tylko jedną odpowiedź. Każdy tekst, który pisałam, miał na celu pokazanie nieprawidłowości, jakie się dzieją w tej szkole. Każdy był oparty na rozmowach z pracownikami byłymi i obecnymi Collegium Humanum i studentami byłymi i obecnymi, którzy prosili o interwencję, prosili o naświetlenie tego, co się tam dzieje, bo bardzo chcieli, żeby ktoś na zewnątrz, być może Ministerstwo Nauki, być może Polska Komisja Akredytacyjna, zauważył, co się tam dzieje i interweniował. I jest mi bardzo przykro, że wiele osób w tej chwili ma takie poczucie, że zostało oszukanych, ale naprawdę Nie ja ich oszukałam. I myślę, że dziennikarze akurat w tej sprawie naprawdę wykonują swoją robotę. Po prostu pokazujemy nieprawidłowości, bo od tego jesteśmy. I pokazujemy te miejsca, w których ta uczelnia nie działała i prosimy, żeby ktoś interweniował. Ktoś, czyli minister nauki. Ja wiem, że studenci piszą też do ministra nauki i on pomaga jak może, ale to władze Collegium Humanum są odpowiedzialne za wszystko, co się tam stało. Nie media i nie zewnętrzne czynniki, tylko no niestety ta uczelnia od początku do końca, wydaje mi się, powstała ze złą intencją, to znaczy zarabiania na studentach.
To jeszcze muszę na koniec zapytać, ty się dzisiaj spotkasz z panem ministrem, a czy oni już tam w ministerstwie podejmują jakieś kroki, żeby ta historia się po prostu nie powtórzyła? Żeby ktoś inny nie wpadł na ten diabelny plan, jak to ładnie określiłaś, i żeby w innym miejscu inni ludzie, ale robili dokładnie to samo.
To jest jedno z tych pytań, które my zadamy ministrowi Wieczorkowi, ponieważ kiedy zaczęliśmy badać sprawę Collegium Humanum, to jednym z efektów było to, że dostawaliśmy mnóstwo wiadomości, ja do tej pory je dostaję, że Collegium Humanum nie jest jedyne, że takich uczelni jest w Polsce więcej, że system, w którym prywatne uczelnie mogą oferować niskiej jakości usługi edukacyjne, nie jest odpowiednio kontrolowany, że to jest po prostu edukacyjny biznes, który wymaga jakiejś reformy i wymaga kontroli. I to będzie pytanie, które zadamy ministrowi Wieczorkowi. Mam nadzieję, że on ma odpowiedzi na to pytanie.
Polecamy, godzina 11. Dziś możecie zadać pytania redaktor Renacie Kim.
Tak. A w ostatniej części programu będzie minister Wieczorek i no naprawdę liczę, że on pomoże rozjaśnić te wątpliwości nie tylko studentów Collegium Humanum, ale wielu innych uczelni.
Trzymam kciuki, żeby tak właśnie było, szczególnie dla tych młodych ludzi, którzy idą po to, żeby się uczyć, a nie po to, żeby cwaniaczyć, bo tych, mam nadzieję, jest zdecydowana większość.
O tak, tak.
Renata Kim, bardzo dziękuję, dobrego, spokojnego dnia i do zobaczenia o 11.
Dzięki bardzo. Dzięki. Do zobaczenia.
Polecam Państwu bardzo, bardzo serdecznie.
Dzięki wielkie.